Zastanawiasz się, w co zainwestować? Myślisz o lokacie bankowej, inwestycji w złoto, a może o giełdzie lub kryptowalutach? Cypr Invest oferuje 10,6% rocznie, a zysk wypłacany jest co miesiąc na Twój rachunek bankowy. Jak to możliwe? Zyski wypłacane co miesiąc? Możesz inwestować w nieruchomości od 5000 zł lub wielokrotności tej kwoty. 10 tysięcy, 15 tysięcy, 20 tysięcy złotych lub więcej. Cypr Invest kupuje apartamenty wakacyjne na Cyprze, które są wynajmowane przez 365 dni w roku. Cypr Invest jako autoryzowany agent nieruchomości kupuje apartamenty na Cyprze w cenie 10-15% niższej niż oferowane w ofercie publicznej dewelopera, co przyniesie w dwu-, trzyletnim okresie dodatkowy zysk dla wspólników w wysokości 15-20%. Apartamenty są kupowane przez Cypr Invest i są własnością spółki, a więc wszystkich wspólników. Co zyskuje wspólnik? Stały miesięczny pewny zysk, prawo do spędzania bezpłatnie do 14 dni w naszych apartamentach, udział raz w roku w zgromadzeniu wspólników i decydowaniu o przyszłości spółki, zbyciu nieruchomości i podzieleniu się zyskiem ze sprzedaży nieruchomości, które zyskały na wartości, i kupnie następnych. Zapraszamy na bezpłatną trzydniową wycieczkę inwestorską na Cypr, podczas której zobaczysz nasze inwestycje oraz na której przedstawimy naszą ofertę przystąpienia do spółki jako udziałowca. Twoja inwestycja jest w 100% bezpieczna, a posiadane udziały możesz podarować najbliższym lub sprzedać. Możesz też zaoferować spółce odkupienie udziałów. Nie czekaj, tylko umów spotkanie na Cyprze.